Drugi smartfon zaprezentowany przez Lenovo na tegorocznym IFA 2014 na konferencji prasowej przed tymi targami to jest właśnie smartfon Lenovo Vibe Z2 w wersji Pro, czyli to jest jeszcze wersja trochę bardziej bogatsza, trochę bardziej udoskonalona od wersji Z2. No i przede wszystkim, co tutaj skupia tak naprawdę naszą uwagę, co przyciąga naszą uwagę, to jest ten niesamowity, naprawdę niesamowity ekran 6-calowy o rozdzielczości Quad HD. Ale co tutaj jest takiego niesamowitego? Przede wszystkim kolory. Zobaczcie, że no są świetne, są świetne. Naprawdę wielki plus dla Lenovo za takie podejście do tego ekranu, za wykorzystanie takiej matrycy. Zapewne matryca IPS, ale naprawdę świetnej, świetnej jakości, z dobrymi kątami widzenia. No i z bardzo małymi ramkami wokół ekranu, praktycznie no, myślę, że gdzieś w okolicach 80, może ponad 80% tutaj przestrzeni tej przedniej to jest właśnie zagospodarowane przez ten 6-calowy ekran. Zwróćmy sobie uwagę jeszcze na samo urządzenie, jak ono wygląda. Przede wszystkim no jest duże, jest duże w porównaniu na przykład do Note'a trójki, którego mamy tutaj obok. No jest trochę, trochę większe. Co mamy tutaj umieszczone na samym telefonie, w co jest wyposażony? No to przede wszystkim z tyłu, tak dosyć można powiedzieć futurystycznie wkomponowany aparat, 16-megapikselowa matryca, ale z optyczną stabilizacją obrazu, także tutaj zdjęcia nawet w jakimś tam powiedzmy ruchu będą ostre przede wszystkim. Mamy podwójną diodę doświetlającą, no i tutaj tą duży obiektyw, zobaczcie, że jest naprawdę spory, no i niestety też sporo wystaje poza ten telefon. Tak naprawdę tutaj mamy całą płaską powierzchnię z tyłu, a ten obiektyw no wystaje. Tutaj raczej się nic z tym nie zrobi. Z przodu, tak jak wspomniałem, wielki ekran, ale też 5-megapikselowa kamerka tutaj obok głośnika. Na dole przyciski. Przyciski już Wam pokazuję w tym miejscu. Też można powiedzieć fajnie wkomponowane, bo ta przestrzeń tutaj na te przyciski zazwyczaj bywa dosyć szeroka w przypadku innych smartfonów, a tutaj jest wąziutki pasek właśnie z trzema przyciskami. Co mamy na prawej krawędzi? Na prawej krawędzi mamy miejsce na karty. No tak, dobrze powiedziałem, na dwie karty, ze względu na to, że tutaj jest opcja Dual SIM. Oczywiście z opcją LTE, ze wsparciem dla LTE, więc wystarczy wysunąć tą tackę, żeby sobie wsadzić właśnie w to miejsce dwie karty. Obok, tutaj poniżej mamy przycisk Power, a po drugiej stronie umieszczono przyciski głośność. Tutaj już ta krawędź jest lewa praktycznie bez niczego, a na dole umieszczono głośnik. Tutaj też takie, można powiedzieć, miejsce na śrubki dwie.
No i tak to się prezentuje. Tutaj z tego co widzę, ta obudowa jest aluminiowa, taka można powiedzieć lekko szczotkowana, z takim charakterystycznym pasiastym, można powiedzieć, w tą i w tą stronę wzorem. Że to trzeba przyznać, że fajnie się prezentuje. Górna krawędź to jest tylko złącze mini jack 3,5 mm. Co więcej o tym smartfonie, to przede wszystkim to, że działa pod kontrolą Qualcomma, procesoru od Qualcomma. Jest to Snapdragon, jak dobrze pamiętam, 805 albo 801 wersja. W każdym razie taktowana maksymalnie częstotliwością 2,5 GHz. Obok tego mamy 3 GB pamięci RAM, no i całkiem potężną, pojemną baterię 4000 mAh, no ale nic dziwnego, bo smartfon sam w sobie jest duży, więc ta bateria jak najbardziej tutaj miała miejsce. Jeszcze jeśli chodzi o wbudowaną pamięć na dane, to jest 32 GB na dane użytkownika i na system. Rzućmy sobie jeszcze okiem szybko na sam interfejs. Tutaj jest Android wersji 4.4.2 dokładnie, KitKat też z nakładką, można powiedzieć, od Lenovo, podobną jak na przykład w modelu X2. Też myślę, że całkiem sprawnie to działa, tych aplikacji naprawdę tutaj trochę jest. No i nie mamy też takiego osobnego przycisku można powiedzieć, do menu. Mamy wszystko umieszczone właśnie na głównych pulpitach. Belka z powiadomieniami, też z tą funkcją, można powiedzieć, dodatkowego rozciągnięcia. O, tak to wygląda. Mamy kilka tych przełączników. I tak prezentuje się Lenovo Vibe Z2 w wersji Pro. Naprawdę, naprawdę fajne, fajne robi pierwsze wrażenie. Tyle na teraz. Dzięki za uwagę. Zapraszam oczywiście do innych filmów. No i cześć, pozdrawiam.